Jestem dumny z tego, że mogę, moim zdaniem, jeden z najmocniejszych głosów w tym kraju, wesprzeć jakby swoją popularnością i swoją klikalnością, żeby po prostu Natalia, bo ona moim zdaniem za bardzo jest zepchnięta tam, gdzie nie powinna być, nie? Ona powinna być zupełnie gdzie indziej i tak na dobrą sprawę to jest misja tego projektu moja.
Cała wasza wspólna płyta. Natalia, ale to nie jest też troszkę twój wybór, że ty nie poszłaś w ten mainstream i nie walczyłaś o tę ogromną rozpoznawalność?
Wiesz co, to jest oczywiście wybór, ale dochodzimy do takiego momentu, moim zdaniem, w historii kultury w ogóle, że pewien rodzaj mechaniczności jest już ludziom wystarczający. Chcą prawdy i chcą tego, że ktoś potrafi ją wyrazić. I to jest powód, który bardzo spotyka mnie z Sebastianem. I to, że czuję, że za chwilę wyskoczymy z mechanicznych czasów, zbliżamy się do takiej granicy. O tym jest też ANTHIDOTUM. Na ile może...
ANTHIDOTUM, czyli wasza płyta.
Tak, dokąd dochodzi robot, a gdzie zaczyna się człowiek, przenosząc to już totalnie, wiesz, we współczesność. I jest to dla mnie po pierwsze wyzwanie, jest to dla mnie fantastyczny eksperyment. I wierzę w to, że za chwilę przestaniemy się bawić w pojęcia mainstream, a nie mainstream, bo to wszystko się wyrówna z racji najważniejszej, prawdy.
Prawdy.
Tak, i to zresztą wczoraj była premiera singla pod tytułem Szlam, który nawiązuje też bardzo mocno do tego, gdzie teraz prawdy szukamy, tak? Bo my teraz prawdy szukamy w internecie,
No szukamy prawdy w internecie.
Tak.
podczas gdy w internecie nie ma miejsca na prawdę. W internecie jest miejsce tylko i wyłącznie na interpretację. W momencie, kiedy ja coś widzę, tak, jakby ktoś mi coś dostarcza, jakiś content, to ja jako człowiek nie wchodzę z tym w relację. Dla mnie to nie jest prawda, to jest, ja mogę to zinterpretować. No i teraz pytanie, z jaką ja intencją interpretuję, tak? No bo w momencie, kiedy...
Aha. No tak.
No i to...
I co chcesz zobaczyć w tej treści?
Dokładnie, a wydaje nam się, że rzekomo tam jest prawda, tak?
Tak.
Że ktoś mi pokazuje, aha, to jest prawda. Nie, to nie jest prawda. Ponieważ to przestaje być prawdą w momencie, kiedy to ląduje w internecie.